Kaczmarek, Kaczmarek, Sebastian Kaczmarek i Kacper Kosmal i jest trafienie dla zespołu. Dominik Depta, lewa noga, Dominik Depta rozłożył ręce w triumfalnym. Sebastian Kaczmarek, kapitalne uderzenie bramkarza, który no jest już... Kosmal odzyskał piłkę, uderzył lewą nogą, Cyman, jest trafienie, już nie było Patryka. Dominik Depta! Dominik Depta, ależ nam pada tutaj bramek w tej końcówce. Kacper Kosmal, pewnie wykonany rzut karny. Jedynie Poźniak dostał podanie w tempo. Tomasz Poźniak! On takich piłek nie marnuje. Tomasz Poźniak, kolejne trafienie. Walczył o piłkę i będzie to finiszował indywidualnie. Gualdi Kokoladze. Piąte miejsce w tabeli, a teraz pierwszy gol dla tego zespołu i Kevin Sidor. Karim Madani podnosi sobie piłkę, przewrotka Karim Madani! dwa do zera Red Devils Dragon. Gerdle uprzedzony przez Poźniaka. Teraz Kokoladze, Kokoladze od poprzeczki do bramki. Grywa na dziewiąty metr, tu Gualdi Kokoladze. Kokoladze odwrócił się tyłem do bramki. A będzie przewracał Gruzin. Gualdi Kokoladze! Przepiękne trafienie! Poźniak, dobre dośrodkowanie. Gualdi Kokoladze już ma jedną piękną przewrotkę, a teraz ma drugą. Gualdi Kokoladze, no Gualdi Kokoladze sześć do jednego, Red Devils Dragon. Podwyższa Cyman, no i Andrzej Paul, to będzie niebezpieczne i to jest skuteczne. Kokoladze podbił sobie kolankiem, przewrócił, jest zamknięcie, jest Poźniak, jest gol, jest dwa do jednego. Kokoladze do prawej nogi, Gualdi Kokoladze, ależ zasadził teraz Gruzin, podniósł. Odcięty, ale jeszcze Kosmal, no i dostał piłkę jak na talerz. Jeziorowski podchodzi pod piłkę, Jeziorowski, świetne trafienie Dominik. Poźniak do lewej nogi, huknął. Kreft, Mikołaj Kreft, jest pierwszy. Pole, Kokoladze, jeszcze Gualdi Kokoladze, Kokoladze, ależ wyminął, wymanewrował przeciwników. osiem do pięciu. Zamyka chyba wątpliwości Gualdi Kokoladze.